Cześć moi drodzy. Kolejna miejscówka, do której warto zajrzeć, to miejscowość Stanisławice. Jest to miejscowość, która znajduje się na pograniczu gminy Kłaj oraz gminy Bochnia. Również tutaj możecie się wybrać swoim samochodem i go zostawić. Do dyspozycji macie dwa parkingi. Jeden, na którym tutaj jestem, a drugi parking jest tutaj z drugiej strony drogi. Fajny parking ze względu na to, że jest to wśród drzew, także nawet słoneczne dni słońce nie będzie mocno ogrzewać waszych pojazdów. Także jak najbardziej tutaj możecie się wybrać, zostawić swój pojazd i później pieszo lub rowerem wybrać się na kolejną trasę do puszczy. Na wysokości Niepołomic, na wysokości Stanisławic warto zobaczyć cmentarz wojenny. Ja postaram się za chwilę dojechać tam na rowerze i zrobić kilka ujęć, jak wygląda ten cmentarz. Także również polecam, jeżeli tutaj będziecie w tej okolicy, wybrać się w tamtą stronę. No, ja już jestem. Kolejny przystanek to właśnie ten cmentarz wojenny, o którym mówiłem wcześniej. To jest jakieś 4 km drogą asfaltową od tego parkingu, o którym mówiłem i pokazywałem go na początku materiału, czyli w miejscowości Stanisławice. A tu jest oto ten właśnie cmentarz wojenny. Także można sobie tutaj przyjechać, też troszkę odpocząć. Fajna budka, do której można się schować, gdyby was dopadł jakiś deszcz. Także to też na plus. Też i takich budek ogólnie w Puszczy Niepołomickiej dość sporo. Także to też na plus. Także macie 4 km do tej miejscówki.
Także śmiało, czy to na rowerze, czy pieszo, jak najbardziej można się tutaj wybrać. Widać, cmentarz jest dość utrzymany. Ktoś tutaj dba o to. Są również świeczki, ale też na tym cmentarzu są obchodzone święta narodowe. Delegacje lokalnych szkół tutaj przyjeżdżają. Nie wiem, czy to widać tutaj na kamerze. Piszę tutaj żołnierzom 5. Pułku Strzelców Podhalańskich poległym w walce o wolność i niepodległość ojczyzny. Wrzesień 1939. Sporo tu tych żołnierzy. Także tak to mniej więcej tutaj wygląda. I już jak jesteście tutaj, to nieopodal tego cmentarza jest tutaj taka droga. Nie jest to droga asfaltowa, droga szutrowa. I jakieś, ja wiem, około kilometra tą drogą przejeżdżacie i jest kolejny staw, fajny staw. Mało ludzi o nim wie. Dość spokojnie na tym stawie jest. Tyle razy, ile byłem na tym stawie, to spotkałem kilka osób. Myślę, że nie było to więcej jak 2, 3, 4 osoby maksymalnie, a często kiedy tam jestem na tym stawie, to nie ma w ogóle nikogo, także też fajna miejscówka. I też można sobie posiedzieć w ciszy, w spokoju i odpocząć. Także tak to mniej więcej tutaj wygląda. No ja chyba skoczę tutaj na ten staw i też go nagram, żebyście widzieli, jak to wygląda. No, a ja już dojechałem na tą kolejną miejscówkę, czyli na ten staw, o którym wcześniej wspominałem. Dokładnie popatrzyłem sobie na zegarek. To jest dokładnie kilometr, odległość 1 kilometra od tego cmentarza wojennego. Staw dość dużych rozmiarów.
W stawie jest dość dużo gatunków ryb. To już kilka razy zauważyłem, że widać i karpie, i płocie, i też jakiś drapieżnik tutaj grasuje, czyli jakiś okoń szczupak. W pełnym słońcu kiedyś staw jest oświetlony, jeszcze jak macie okulary polaryzacyjne, to bardzo dobrze widać ryby i to pokaźnych rozmiarów, które się właśnie wygrzewają na powierzchni. Jak widzicie, sam jestem, żywej duszy, dookoła las, ptak śpiewów, albo inaczej śpiew ptaków. Obok stawu jest też taka łąka, także też fajna miejscóweczka. Można zostawić rower, można też pieszo się tutaj wybrać. Nie jest daleko od tego parkingu, który pokazywałem na początku materiału. Także jak najbardziej tutaj miejscówka również godna polecenia. Ja może jeszcze tutaj kawałek przejdę. No tutaj dookoła stawu jest też taka ścieżka. Także można sobie tutaj obejść w ogóle cały staw. Można sobie gdzieś tutaj w cieniu usiąść. Także no widać, że tutaj ludzie uczęszczają, bo jest ścieżka wygnieciona. Pytanie, czy to przez turystów, czy przez zwierzęta. Często, ale raczej przez turystów. Chociaż tu też takie zejścia do wody. No zwierzęta też podchodzą do stawu. O, coś się ruszyło we wodzie, coś większego. No może jakiś karp. Że zwierzęta też podchodzą do stawu, żeby się napić wody. Także kapitalnie jest tutaj. Cisza, spokój. Ludzi praktycznie zero, także... O, tam jakiś drapieżnik poszedł. Zobaczcie, jak tam się plusło. Nie wiem, czy to widać, ale...
Także staw jest pokaźnych rozmiarów. Czyli nie jakiś gigantyczny, bo jeszcze w puszczy tutaj jest też jeden taki wielki, znaczy stawów jest bardzo dużo. To na pewno w kolejnych materiałach jeszcze Wam pokażę. Są mniejsze, są podobnych rozmiarów i jest też największy staw w puszczy, czyli tak zwany czarny staw. Myślę, że to będzie na oddzielny materiał, w którym pokażę też miejscówkę, gdzie będzie można sobie samochód zaparkować i podjechać na ten staw, na czarny staw. Ja myślę, że tu też jakieś może bobry, jakieś inne. Chociaż nie widać tutaj specjalnie, żeby jakieś bobry były. Nie widać, żeby drzewa były jakieś. Chociaż kto wie. Ale ryba chodzi. Ryba chodzi, także słoneczne dni naprawdę fajnie widać, że coś tu się dzieje na tym stawie. No, praktycznie cały staw można dookoła obejść. Tu jest nawet taka fajna miejscóweczka na jakiś koc czy coś przy samej wodzie. Świetnie tu jest. Ja często tutaj na ten staw sobie jeżdżę, żeby sobie posiedzieć w ciszy i w spokoju. O, tam coś plusło. No, to ja myślę, że na ten odcinek to tyle. Jeżeli chodzi o miejscowość Stanisławice oraz okoliczne miejscówki w obrębie Stanisławic, które warto zobaczyć i do których warto się wybrać. Jeżeli materiał się podobał, zostaw łapkę pod filmem. Jeżeli interesuje Cię taki temat, zapraszam do subskrypcji kanału oraz pozostawienia dzwoneczka, tak aby w przyszłości nie ominęły Cię kolejne materiały. A tymczasem dziękuję za poświęcony czas oraz uwagę. Pozdrawiam i do kolejnego zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.